Kim był rycerz Jedi o imieniu Lo? Na tym odcinku Wam powiem. Będziemy się wspierać na fragmencie z książki Biblioteka Bajek Star Wars. Jest to mój pierwszy odcinek ze Star Warsów, więc nie przedłużajmy i już Wam opowiem. Lo, jak był małym chłopcem, został złapany przez piratów. Jedynie o nim wiadomo, że Yoda przyleciał go uratować i że Lo mógł podnosić przedmioty wzrokiem i była to dobra umiejętność, jak to można określić, po prostu taka, jak to można określić, może nie potężna, ale po prostu taka nadzwyczajna umiejętność. I wiadomo, że jak piraci zobaczyli Yodę, który chce uratować Lo, to wybuchli śmiechem. I tutaj Wam opowiem taką całą historię, którą wiemy o Lo. Yoda przyleciał z Artu na planecie, na taką planetę, na której byli piraci. Tutaj widać, jak piraci więzili Lo. A tutaj widać, jak są przygotowani na walkę z rycerzem Jedi. Tutaj wybuchają śmiechem na widok małego, jak to można powiedzieć, gadzika. Tylko popatrzcie, jaki słodki. Na sam widok wybuchnęli śmiechem. I później Yoda pokazał im swoją moc i się bardzo przestraszyli. Lo się też przestraszył. Później on go uwalnia i zaprowadza go do Qui-Gon Jinna i Obi-Wan. A więc tyle wiemy o Lo, ale ja wam trochę przybliżę moje teorie. Lo mógł być chłopakiem z rozdziału kolejnego, którego widzimy Tam ukrytego. Według mnie to jest on i to by mogło być bardzo możliwe, że to jest Low. Low. Tutaj każdy zna tą postać, nie muszę tłumaczyć. No i jakie mam jeszcze teorie? Że Low w rozkazu 66 mógł po prostu też uciec jego statkiem, który to może być w jednym statku. O, tutaj szukam tego statku. Mógł po prostu się ukryć jako jakiś przemytnik na statku Panny Fortuny i mógł być jakimś tam barmanem lub jakimś po prostu kto tam mieszka, ale Panna Fortuna o tym nie wie. Tak to właśnie by mogło być. I teraz co jeszcze bym mógł wam powiedzieć, moją ostatnią teorię? Low to jest ten gość. Takie mam podejrzenia, że to może być Low. No i ja wam powiedziałem moje wszystkie teorie i wszystko, co o nim wiemy. Widzimy się w następnym odcinku ze Star Warsów. Życzę wesołych świąt i miłej wielkiego.